Chwała Maryi.
Sin pecado concebida.
Bez grzechu poczętej. Wybacz mi, ojcze, bo zgrzeszyłam.
Te escucho.
Słucham. Przybyłam tu, aby uczyć, ale nie jestem gotowa. Gdy pisała siostra... Cicho, co? Nic. Mam wątpliwości. Ty? Nie patrz. Święta dziewczyna?
Tu don es un regalo del cielo.
Masz dar od Boga. Nie przybyłaś tu bez powodu.
Tu llegada a este convento tiene como ti.
Nie dotykaj rysunków. Ten, którego imię napiszę, będzie przeklęty. Ani drgnij. Jest za tobą. A jeśli zobaczyłam jedynie to, co chciałam widzieć? Rozumiem cię, ale wszystko się ułoży.
Entiendo, hija. Ya verás como todo irá bien.
Zobaczysz.